Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, dzisiaj jest ze mną Mercedes A czterdzieści pięć S A M G. Tak na dobrą sprawę, tak się dłużej zastanowię, to chyba tego z auta na YouTubie nie pokazywałem. A trochę czasu już u mnie w garażu jest, w sumie to już ma teraz przejechane pięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. I to nie będzie test, bo tych testów na YouTubie już jest całe mnóstwo, a takie podsumowanie związane chociażby z eksploatacją tego pojazdu i połączone z tematem paliwowym, bo tutaj też względem tego auta dużo ciekawego się dzieje. Bo gdy myślimy o ostatniej erze downsizingu, która już dobrych parę lat trwa, można powiedzieć, że przykład tego A czterdzieści pięć S A M G jest świetnym tego przykładem. Z jednego litra pojemności tutaj wykrzesano dwieście dziesięć koni, a że tych litrów mamy dwa, to mamy tych koni czterysta dwadzieścia. A dokładnie tych koni mamy czterysta dwadzieścia jeden i pięćset newtonometrów. A żeby być jeszcze bardziej dokładnym, to mamy tutaj założony pakiet mocy Brabusa, więc koni mamy czterysta pięćdziesiąt i pięćset pięćdziesiąt newtonometrów. Cały czas mówimy o takim małym miejskim hatchbacku z napędem na cztery koła, który w tym momencie dzięki temu pakietowi ma lepsze przyspieszenie do setki o dwie dziesiąte sekundy i ma teraz trzy i siedem dziesiątych sekundy i podobno V max został zwiększony do dwustu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Ale nie zamierzam tego w żaden sposób sprawdzać, bo ktoś powie: Waldek, co ty, żółte auto to jest bardzo niebezpieczne, patrząc na to, co ostatnio się dzieje. A ja powiem tak, żółte, czerwone, niebieskie, fioletowe, czarne to nie ma większego znaczenia. Jeżeli ktoś bez oliwy w głowie będzie wsiadał za kierownicę, to i nawet przy sześćdziesięciokonnym aucie zrobi sobie e, jakąś tam e, krzywdę. No i dzisiaj chcę więcej powiedzieć na temat wad i zalet tego samochodu, bo to auto zarówno wady, jak i e, zalety ma i opowieść też o kilku kwestiach związanych chociażby z eksploatacją. Zapraszam Was na odcinek. Jak każde auto posiada zarówno wady i zalety. Gorzej, jeżeli wady przykrywają zalety, bo wtedy zastanawiamy się, dlaczego dokonaliśmy wyboru takiego samochodu. Tutaj tak nie jest, ale te wady też należałoby wypomnieć. I pierwsza, od której chciałbym zacząć, bo tak, z jednej strony mamy auto o dosyć usportowionym charakterze i to nawet dosyć bardzo usportowionym charakterze. Wydech, a dokładnie dźwięk z wydechu, którego tutaj na dobrą sprawę nie ma. To znaczy on jest, bo dzieje się pewna magia z głośników Burmeistera. W środku jak najbardziej dźwięk wydechu w głośnikach słychać, ale na zewnątrz na dobrą sprawę nie dzieje się nic poza takim mikroskopijnym pomrukiem. I ja wiem, że tu nie chodzi o to, że to ma brzmieć jak Honda jeden sześć na przelocie, tylko model e, słabszy. Też A M G, tylko model A trzydzieści pięć, czyli trzystusześciokonna jednostka z tego dwulitrowego silnika wykrzesana przed liftingiem, miała zdecydowanie głośniejszy wydech, ale zarówno jedna, jak i druga z perspektywy czasu, tym bardziej, że A czterdzieści pięć S weszło później na rynek, została delikatnie wykastrowana przez normy unijne i już nie chodzi o normy emisji spalin, a chodzi o normy głośności, więc żadnego strzelania przy zmianie biegów z wydechu nie ma, no i żadnego pomruku z wydechu też nie ma, dlatego widzę, że chyba dosyć dużym zainteresowaniem Cieszą się różne akcesoryjne wydechy. Kolejna sprawa, wnętrze. Wygląda pięknie, bo fajnie wyglądają te fotele kubełkowe, które naprawdę wbrew pozorom są wygodne, więc <laughs> jedną zaletę mogę już zapisać, ale spasowanie elementów wnętrza. I to nie chodzi o to, że teraz zamierzam szarpać za te wszystkie ekrany, bo na co dzień przecież w codziennej eksploatacji tego nie robimy, ale tam, gdzie czasem nawet faktycznie za coś się szarpnie, to później się okazuje, że to nawet na tych dziurach słychać i niektóre plastiki, szczególnie na bardziej nierównych drogach w Polsce, potrafią dosyć mocno skrzypieć. Jeszcze jedna wada, te światła. Tutaj mamy maksymalnie rozbudowane L E D y z tym systemem multibeam, które powinny być ultra inteligentne. A one takie nie są. To jest jedyne auto, które mam w garażu, gdzie faktycznie staram się tego systemu inteligentnego używania świateł L E D owych nie używać, bo co chwilę ktoś mi wieczorem mryga drogowymi, bo go oślepiam. Nie działa to tak, jak powinno. No i ostatnia rzecz. Trudno określać ją jako wadę, ale należy podkreślić, bo wszystkie auta teraz drożeją, ale A czterdzieści pięć S w mocnym specu, ze wszystkim, co jest włożone, w polskich salonach, nawet no nie wliczając jeszcze rabatów, pewnie jakkolwiek jakieś można tam otrzymać, to Mercedes tutaj z mega dużych rabatów nie daje, to wyjściowo prawie pod cztery stówki podchodzimy, tak, z miejskim hatchbackiem, więc to mimo wszystko dalej będę uważał za wadę, mimo że ma napęd na cztery koła, to chyba ta motoryzacja idzie trochę w złym kierunku. To tyle, jeżeli chodzi o wady, przejdźmy teraz do zalet. No, pierwsza chyba najważniejsza, ktoś, kto oczekuje fajnych sportowych osiągów, pewnie będzie to auto wybierał, gdzie A trzydzieści pięć będzie za mało, A czterdzieści pięć samo w sobie będzie za mało i będzie potrzeba A czterdzieści pięć S. Chociaż prawda jest taka, że potencjał tego auta można byłoby chyba wykorzystać tylko i wyłącznie na jakimś mega szybkim torze. Więc tak, osiągi tego auta na pewno są jego bardzo mocną stroną, ale ja poszedłbym tutaj zupełnie szerzej. Bardzo fajnie współgra to z zawieszeniem, bardzo fajnie współgra to z układem kierowniczym. Jest różnica w zestrojeniu zawieszenia między A trzydzieści pięć A M G a A czterdzieści pięć S A M G, ale w trybie komfort naprawdę przejeżdżając nawet przez progi zwalniające, czy chociażby dziurawe drogi, to auto się mega komfortowo zachowuje, więc poniekąd można nazwać je samochodem rodzinnym. Bo właśnie chcę od razu przejść do drugiej zalety. Co ciekawe, gdy sobie otworzymy tylne drzwi i spojrzymy sobie na tylną kanapę, mogę powiedzieć Wam jedno. W garażu stoi obok tego Mercedesa Mazda C X sześćdziesiąt, czyli dosyć duży S U V. Uważam, że w tym Mercedesie A-klasa z tyłu jest więcej miejsca niż w Mazdzie C X sześćdziesiąt, mimo że tu rozmawiamy o miejskim hatchbacku, a tam o w miarę pokaźnym S U V-ie. Patrząc jeszcze na wnętrze, na pewno bardzo fajną zaletą tego auta jest zestaw nagłośnieniowy Burmester. To jest klasa sama w sobie, burmistrz naprawdę gra tutaj bardzo dobrze.
I pewnie tych wad można, znaczy wad, zalet, <laughs> pewnie tych zalet można było wymieniać wiele, jedną jeszcze mogę co najwyżej dołożyć. Wraz z osiągami naprawdę fajnie współgra spalanie tego auta i wiem, że ktoś powie: Waldek, co ty, nie po to się kupuje to auto, żeby patrzeć na zużycie paliwa. Tak, owszem, zgadzam się, ale średnie spalanie chyba z ostatnich dziesięciu czy tam dwunastu tysięcy kilometrów jest na poziomie dziewięć i osiem dziesiątych przy takiej normalnej, codziennej eksploatacji. Znaczy, mam świadomość na torze, że pewnie to auto gdzieś tam koło czterdziestu pięciu wypaliło, ale przy codziennej eksploatacji w głównej mierze mieście, bo raczej tym autem gdzieś tam mocno w trasy nie jeżdżę, uważam, że jest naprawdę przyzwoicie względem tego, co ono oferuje. No i jeszcze plus, jakobym dorzucił napęd cztery na cztery, zapewne się tutaj w tym aucie też przydaje. Znaczy zapewne, no przy tej mocy to na pewno. To tyle, jeżeli chodzi o wady i zalety. Porozmawiajmy teraz o eksploatacji. E, olej w tym aucie wymieniam co mniej więcej siedem tysięcy kilometrów. Totalnie nie słucham tego, co pokazuje nawet komputer, a tym bardziej tego, co mówi książka serwisowa, bo byłoby to naprawdę profanowanie motoryzacji. E, I między tymi wymianami oleju nie trzeba dolewać, co jak widać jest istotne przy tego typu samochodzie. Mówią, że słabym elementem tego auta może być skrzynia biegów. Tutaj póki co niczego takiego nie zauważyłem, ale na szczęście auto jest na gwarancji. Jedyna usterka, którą miałem, ale nazwałbym ją mało istotną, to była usterka związana z tym, że przestały działać moduły od internetu w tym samochodzie, więc nie było komunikacji z samochodem i były potrzebne aż trzy wizyty w A S O, żeby uporać się z tym tematem. Na szczęście się udało. No dobra, dzięki temu na nowo działa system Hey Mercedes, o którym sobie przypomniałem, ale prawda jest taka, że on jest fajny przez pierwsze dwa czy trzy dni, gdy na przykład, nie wiem, chcemy znajomym pokazać, jak on działa, tam Hey Mercedes, opowiedz mi jakiś dowcip, a z perspektywy tygodnia, dwóch, trzech już się tego nie używa, tym bardziej, że ten system bardzo często nie rozumie naszych poleceń, albo jak proszę, żeby włączył podgrzewanie fotela kierowcy, to włączy podgrzewanie fotela pasażera. Chyba szybciej jest po prostu to przeklikać, ale kto co woli. No właśnie, druga kwestia, co chciałem poruszyć właśnie w tym materiale, to kwestia związana z paliwami w połączeniu też z tym Mercedesem. Bo tak jak tutaj sobie zajrzymy na klapkę od wlewu, mamy zaznaczone zalecana benzyna dziewięćdziesięcioośmiooktanowa minimum dziewięćdziesiąt pięć. Chociaż przy tym pakiecie Brabusa, który jest tutaj zastosowany, rekomendowane byłoby sto oktanów. No i przykładowo ktoś przyjeżdża na stację paliw i mówi, dobra, to zróbmy takie spa dla mojego silnika w tym tygodniu, zróbmy mu taki weekendowy chip tuning, zalejmy stuoktanówkę. I chcę rozszerzyć materiał, który nagrywałem dwa czy trzy lata temu względem paliwa Shell V-Power Racing stuoktanowego i szerzej powiedzieć na temat tego, do jakich aut ono jest zalecane, do jakich może nie przynieść pożądanego efektu, czy tankowanie tego paliwa do auta, które nie jest dostosowane, może wyrządzić jakąś szkodę. Zaraz Wam szerzej na ten temat opowiem. Dobra, porozmawiajmy sobie o paliwach. Zacznijmy od pierwszej kwestii. Mamy benzynę bezołowiową dziewięćdziesiąt pięć.
Można powiedzieć, że jest to bazowa liczba oktanowa, jaką możemy spotkać w Polsce. Czy ten Mercedes na takiej benzynie pojedzie? No tak, już pomijam ten cały pakiet Brabusa i dodatki, bo to jest jakby rzecz względna, ale jest zaznaczone na wlewce. dziewięćdziesiąt osiem zalecane, minimum dziewięćdziesiąt pięć, więc zapłon będzie musiał się przestawić do dziewięćdziesiątki piątki i da sobie radę. Pewnie nie będzie pełnego potencjału mocy tego auta, ale jak najbardziej auto będzie dalej się toczyło. Na przykładzie identycznego auta, ale z silnikiem jeden trzy T C E, a, T C E powiedziałem, no tak, bo w sumie ten silnik w Mercedesie jest wspólnie z Renault i Dacią zrobiony, bo w Dusterze też występuje i w całej gamie Renault. Tam dziewięćdziesiątka piątka jak najbardziej jest paliwem pożądanym do tego samochodu. Zatem jaka jest różnica pierwsza między dziewięćdziesiąt pięć a sto oktanów? Na przykład jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć jedno, że paliwo dziewięćdziesięciopięciooktanowe ma wyższą kaloryczność od paliwa stuoktanowego. Zaraz też to szerzej wyjaśnię, no bo właśnie. Z drugiej strony liczba oktanów będzie nam mówiła, że im wyższa, tym paliwo w bezpieczniejszy, bardziej kontrolowany sposób będzie się spalało, szczególnie w samochodach, które mają ku temu potencjał i też zaraz ten temat rozwinę. I co jeszcze nam te oktany mogą dawać? Zwróćmy uwagę na jedno, że im wyższa liczba oktanowa, tym wyższa odporność silnika na spalanie stukowe, czyli na niekontrolowany zapłon pod wpływem temperatury i ciśnienia. Oczywiście pod warunkiem, że dany silnik będzie w stanie ten potencjał tego paliwa wykorzystać. Dobra, zatem do kogo będzie adresowane paliwo stuoktanowe? Bo przyjeżdża ktoś na stację i mówi, dobra, chciałbym sobie zatankować, tu dziewięćdziesiątka piątka, tu setka, dobra, naleję setkę, najpierw spojrzę w instrukcji, tam nie ma ani słowa, otworzę sobie wlewkę, no w sumie tu też nie ma ani słowa, zadzwonię do importera, on też mi nie udzieli odpowiedzi, bo prawda jest taka, że jednoznacznej odpowiedzi na to nie ma. Nie ma nigdzie zaznaczone, że auto musi mieć sto dwadzieścia trzy konie i sto dziewięćdziesiąt dwa niutonometry i więcej, żeby można było to paliwo tankować, ale najczęściej mówi się o paliwie racing, które samo w sobie już z nazwy mówi, że ma bardziej usportowiony charakter i do tego typu aut jest stosowane. To, co od razu myślimy o Ferrari, z jednej strony nie, z drugiej tak, bo z drugiej strony Scuderia Ferrari czy B M W M rekomenduje paliwa Shell V-Power Racing stuoktanowe, ale przede wszystkim polega to na tym, że jeżeli nasze auto, szczególnie teraz w erze downsizingu, mamy mniejsze pojemności, e, uturbienia, większe moce, wyższe momenty obrotowe, e, będzie to działało wykładniczo. Im większa moc, tym większy przyrost tej mocy i większa dynamika chociażby samego e, silnika. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, że przy każdym aucie będzie to, nie wiem, jeden procent wzrostu mocy, trzy procent wzrostu mocy, ale również na przykładzie chociażby silników wolnosących, tak jak na przykładzie mojego wolnosącego Clio, jeszcze pierwotnie dwulitrowego, dwustukonnego, też ten Shell V-Power Racing na torze na pewno dodawał mu zdecydowanie więcej wigoru. Czy przy autach słabszych, wolnosących on zrobi jakąś różnicę? Pewnie nie. To spójrzmy teraz na to z drugiej strony. Czy jeżeli mam auto, które nie będzie w stanie wykorzystać potencjału tego paliwa, na przykład, nie wiem, Żółtego Fiata Seicento jeden jeden Sporting. No mimo że jest Sporting w nazwie, Sporting Racing bardzo blisko siebie, czy mogę zrobić sobie krzywdę w swoim silniku, jeżeli ten potencjał nie zostanie wykorzystany? No nie ma przesłanek ku temu, żeby paliwo o wyższej liczbie oktanowej mogło w jakikolwiek sposób tu zaszkodzić. Po prostu na tyle przestawi się zapłon, że nie będzie w stanie wykorzystywać potencjału tego paliwa. Co najwyżej może okazać się, że w górnych partiach obrotowych silnika tej mocy będzie na przykład mniej. Co ciekawe, w ogóle samo paliwo w sobie Shell V-Power Racing, jeżeli zostanie na przykład zatankowane do tego auta względem chociażby bazowej dziewięćdziesiątki piątki, e, i w teorii, i sam też to minimalnie odczuwam, że silnik pracuje ciszej. I oczywiście poprzez ten materiał chciałem i trochę powiedzieć o Mercedesie, i przede wszystkim też o paliwach, wrócić do tego tematu, bo często dostaję zapytanie właśnie szczególnie o Shell V-Power Racinga stuoktanowego. Waldek, czy do tego konkretnego auta mogę to paliwo zatankować, czy nie, czy to coś mi da, czy może coś uszkodzi. Wydaje mi się, że na tyle szeroko odpowiedziałem na te pytania, jeszcze uzupełniając ten materiał sprzed dwóch lat, który tutaj też podlinkowywuję, że będziecie mieli jakby szerszą wiedzę ku temu. Przy okazji mówię też o tym, że skoro mamy Shell V-Power Racing sto oktanów, w nazwie mamy V-Power, to oznacza, że jest to paliwo klasy premium stosowane przez koncern Shell. A co za tym idzie, posiada nową, nie tak dawno debiutującą, ulepszoną formułę, którą możemy spotkać już na stacjach, która zgodnie z banerami Shella i badaniami, które były ku temu przeprowadzone, czyści do stu procent kluczowych elementów, przywraca do stu procent pierwotnych osiągów naszego silnika, czyli przede wszystkim wpływa na kondycję naszego auta. Ja już w poprzednim materiale też macie link tutaj, wyjaśniałem szerzej te kwestie, można sobie do tego materiału też przejść, ale tak to paliwo też pomaga poprawiać, oprócz osiągów, to poprawiać żywotność naszego silnika. Co do samego auta A czterdzieści pięć S, uważam, że mega udane auto i Mercedes pokazał, że no da się stworzyć bezkonkurencyjnego hot hatcha. Gdybym miał porównywać do Yarisa G R-a, którego miałem wcześniej, no to powiem tak, no cenowo jest też przepaść, ale jeżeli chodzi o osiągi, chodzi o spasowanie, no są to różne dwa światy, bo w G R Yarisie trochę czułem się jak w Renault Kangoo, wszystko takie plastikowe, lekko tandetne, chociaż nie ukrywam, to auto naprawdę dawało bardzo dużo frajdy z jazdy. Ten Mercedes jest fajny, aczkolwiek byłbym ciekaw, jak wyglądają takie auta z przebiegiem dwustu czy trzystu tysięcy kilometrów, jak ten cały downsizing wpływa na motoryzację, bo sami tego jeszcze do końca nie wiemy. Podzielcie się w komentarzach, jakie wy macie doświadczenia, chociażby z Shell V-Power Racingiem stuoktanowym, a może ktoś ma jakieś większe doświadczenia z Mercedesem A czterdzieści pięć S i na przykład przekroczył sto czy dwieście tysięcy kilometrów. Chętnie przeczytam takie komentarze, a póki co żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!